Cześć, siemaneczko!
Cześć, siemaneczko! Witamy Was w pierwszym odcinku na naszym nowym kanale w postaci Q and A. Dzisiaj poodpowiadamy sobie na kilka pytań. Ja będę osobą zadającą pytania. Mam kilka pytań. Myślę, że będziemy zaczynać od mojej prawej strony, od Mai. Także powiedzcie kilka słów o sobie.
Cześć, jestem Maja, mam dziewiętnaście lat. Mieszkam w Anglii od ośmiu lat. Chodziłam tutaj do szkoły. Kurs, który robiłam, był turystyczno-podróżniczy. Tym się będziemy też zajmować na tym kanale. Mam młodszego brata, który siedzi właśnie po mojej prawej stronie, Brunon, i myślę, że resztę dowiecie się oglądając nasze filmiki.
Tak. Bruno?
Cześć, jestem Bruno, mam siedemnaście lat, chodzę tu do szkoły dalej. Zajmuję się graniem w piłkę nożną, granie w C S A, granie, robienie sportu. Um, um, studiuję, nie studiuję. <laughs> Jej, uczę się, co nie?
Uczę się w szkole mundurowej.
Uczę się w szkole mundurowej.
A to bez cięcia? Tak? Dobra.
No jak chcecie.
Będzie cięcia.
No nie, może być tak. Dobra. E, także widzimy się bez cięcia.
Off cams.
E, ja jestem Daniel, mam dwadzieścia dwa lata. Na dzień dzisiejszy jestem prowadzącym programu pod tytułem Kilka pytań do youtuberów, jak widzicie. E, mieszkam w Anglii od dwóch lat, interesuję się sportami, YouTube'em, muzyką. Myślę, że na tą chwilę to wszystko, więcej dowiecie się w filmikach na pewno, także warto je oglądać i przejdziemy do kolejnego pytania. Myślę, że kolejne pytanie będzie kierowane do Bruna. Bruno, skąd wziął się u Was pomysł na YouTube'a?
Ogólnie to pomysł się wziął stąd, że ja z Danielem mieliśmy już kanał pod nazwą Venom Team, ale zajmowaliśmy się jedynie czym to tam graniem w C S A, C S A, C S A, C S A i nic z tego się nie rozwijało. Więc stwierdziliśmy, że poprosimy Maję, żeby nam pomogła w robieniu
Tak, bo był to,
W nagrywaniu, tak,
filmikach
bo był to kanał typowo, typowo gamingowy, a nie chcieliśmy się tylko na tym opierać i postanowiliśmy, że Maja jak do nas dołączy, będziemy mogli się otworzyć na większy content, żeby Wam to się
żeby zdobyć ich fame.
i żeby było różne rzeczy, tak jak na przykład granie, live i takie rzeczy.
fajnie oglądało. Tak, myślę, że do tego jeszcze dojdziemy w kolejnych pytaniach. Maju, masz coś do dodania?
Mm, nie, myślę, że nie, muszę ich wybić.
Okej, z, z czym Wasz kanał będzie związany?
No to wiadomo, ja się będę zajmował grami online, tak jak C S właśnie, Keydrop, Destiny na przykład. Będą może jeszcze różne gierki, podsyłajcie gry jakie chcecie, to w komentarzach.
żebyśmy mogli razem to dojść do tego.
Myślę, że co do gier to będzie na pewno dużo więcej, bo każdy z naszej trójki gra po prostu w coś innego.
Tak.
Nie tylko w C S-ie się spotykamy, ja gram na przykład w Farminga oraz Eurotrucka na przykład, G T A.
Tak.
Maja gra również w Need for Speeda oraz Call of Duty, także myślę, że co do gier to będzie szeroko rozwinięty wachlarz i myślę, że
Tak.
Tak.
na pewno każdy coś znajdzie dla siebie.
Zaczynając też od tego, że każdy z nas będzie robił coś innego i każdy, więc każdy w sumie obserwator będzie mógł zobaczyć inny content i coś, co
Tak.
Co mu się spodoba.
tak, co, co mu się spodoba dla siebie.
Znaleźć coś po prostu dla siebie na naszym kanale. Yy, Maju, yy, powtórzę Ci pytanie.
Tak.
Yy, z czym wasz kanał będzie związany? Chodzi o content.
A, e, to jeśli chodzi o mnie, to na pewno będę się zajmowała daily. E, będę robiła może coś z gotowania, może coś zrobimy z workoutsów. Nie jestem jakoś em, bardzo into gym, ale na pewno będziemy coś robić. Em, chciałabym też robić vlogi z różnych podróży, jeśli chodzi o Europę i w sumie poza Europą też. Więc myślę tak, na jednym kraju, tylko
Na pewno nie będziemy się chcieli skupić na jednym kraju.
Tylko na różnych.
wszędzie, wszędzie tak.
Tak. I bardzo lubimy podróże wszyscy, także myślę, że to też będziecie mogli zobaczyć na pewno w jakichś filmikach.
Tak.
Yy, Okej, co do mojej osoby, myślę, że na kanał będę mógł wnieść yy, live z Ome T V. Lubimy bardzo dymy, yy, wiemy, że wam się też to fajnie ogląda, także na pewno będzie dużo Ome T V. Yy, na pewno będzie dużo challenge, czy to po prostu wśród naszej trójki, yy, czy z naszych znajomych i obcych ludzi.
Czy poza nią, tak.
Także myślę, że dużo daily, dużo podróży, gamingu, challenge i takich rzeczy.
Mhm.
Ale mówię, to wszystkiego dowiecie się, bo na pewno będzie gdzieś tam rozpiska jakaś, co będziemy planować zrobić, także myślę, że dowiecie się tego w kolejnych odcinkach. Okej, myślę, że przejdziemy do kolejnego pytania. Zaczniemy tutaj może teraz od Mai. Tak nietypowo. Maju, kto jest waszą inspiracją YouTube'ową? Czy każdy z was ma swoją inspirację? Bądź, każdy, bądź macie wszyscy tą w trójkę?
Em, jeśli chodzi o mnie, to na pewno mam inną inspirację i wzoruję się na kimś innym jak chłopaki, bo ja bardziej idę właśnie w gotowanie, podróże i ćwiczenia. Na pewno jest to Dane i Majewski. <clears throat> Bardziej właśnie idę w ich content i to, jak oni prowadzą swoje Instagramy czy YouTube i to, jaki prowadzą styl życia. Bardzo mnie zarazili, jeśli chodzi właśnie o treningi i o to, jak motywują swoich widzów do tego. I między innymi przez to zaczęłam ćwiczyć. Dane poszła bardziej w catering i tak samo robię i ja. I chciałabym się bardzo na niej wzorować, jeśli chodzi o nasz kanał.
Myślę, że bardzo ciekawe osoby.
Myślę, że nawet ja z Brunem, mimo że to nie śledzimy jakoś tego na co dzień, możemy tak potwierdzić, że to są bardzo ciekawe osoby i serdecznie pozdrawiamy.
Mm.
Bruno, przejdziemy do Ciebie. Powtórzyć Ci pytanie?
No.
A więc kto jest Twoją inspiracją YouTube'ową i na kim się wzorujesz?
No to z grania, no to by był Izak i Snax, przez to, że właśnie grają w C S A, jak kiedyś oglądam Izaka, to właśnie wzięło się to od niego, bo też chciałem to robić, otwierać skrzynki tak jak on. I od Snaxa tego grał w Virtus Pro i to też mnie tak fajnie motywowało do tego, żeby grać. A spoza strefy grania, no Frisbee z ekipą to by był, bo mają fajny content, robią fajne filmiki z ekipą. Nie robią tego dla przymusu, tylko dla fanów właśnie.
Mają fun, tak.
No ja chyba nie mam zbytnio co do dodania, bo jeśli chodzi o strefę gamingową, to jest to jak najbardziej Izak oraz Snax. Jeśli chodzi poza sferę gamingową, myślę, że Freeze. Do tego momentu był kamerzysta, natomiast przez całą otoczkę związaną z jego kanałem oraz samą jego osobą odbiliśmy od tego i tak jak myślę, że to będzie Freeze i, i na tym przystaniemy.
I dwóch gamerów.
Tak, i dwóch gamerów, <laughs> także możemy przejść do kolejnego pytania. Kolejne pytanie myślę, że będziemy kierować do Mai. Maju, szósteczka jest twoja. Skąd pomysł na nazwę kanału?
Um, tak jak Bruno wcześniej wspomniał, oni z Danielem mieli wspólny kanał, który się nazywał Venom Team, no ale że to nie wypaliło i wzięli mnie pod swoje skrzydła, żebym nagrywała z nimi, żebyśmy coś robili w tym kierunku, no no to stwierdziliśmy, że weźmiemy, nazwiemy ją bardziej oficjalnie,
Oficjalnie, tak.
Tutaj się
tak.
Tak, tutaj macie nasz, naszą nazwę kanału.
wyświetli właśnie.
Um, I w sumie to w, tak naprawdę dało nam więcej, ponieważ staliśmy się bardziej oficjalni. Wcześniej nagrywaliśmy albo sami, albo po prostu to było myślenie nad tym, aby nagrywać, aż w końcu siedliśmy i oto jesteśmy.
Tak, zgadza się.
Dlatego na- nazywamy się OfficialCrew.
Nie mówiąc tego, że zajęło nam to bardzo długo, bo prawie pięć miesięcy.
<laughs> Tak, bardzo dużo czasu.
Tak, bardzo długo do tego podchodziliśmy i to było takie przekładanie, aż w końcu macie, jesteśmy, jest to nasz pierwszy filmik.
Aż w końcu się to znalazło.
Mam nadzieję, że Wam się spodoba i myślę, że tym akcentem możemy przejść do kolejnego pytania. E, pytanie, czy Wasz kanał będzie dwujęzyczny? Nie wiem, może teraz ja zacznę odpowiadać.
Mhm.
Mhm.
E, także myślę tak, wspólnie tutaj podjęliśmy decyzję, decyzję, że nasz kanał będzie robiony w dwóch językach. E, ze względu takich, że Bruno będzie zajmował się gamingiem, e, choćby nawet w C S-ie język angielski jest to takim podstawowym, mi się wydaje, i jedynym, e,
Mhm.
Komunikatorem, tak.
tak, e, także każdy się nim posługuje, e, dlatego to wiadomo, gaming na pewno będzie w języku angielskim, ale będziemy się starać do każdego filmiku dawać tłumaczenie, e, czy będzie to polskie tłumaczenie, czy angielskie, także myślę, że do każdego filmu będziecie mieli tłumaczenie, a jakie filmiki będą, to dowiecie się już niedługo.
Mhm. Angielskie.
E, Okej, ostatnie pytanie. Myślę, że każdy tutaj doda cegiełkę od siebie. Zaczniemy może od Bruna. Bruno, czy boicie się hejterów, zakładając kanał YouTube?
Oczywiście, że nie. Hejterzy to jest takie coś, co wam dodaje motywacji, co was popycha do tego, żebyście robili lepiej
Coś lepiej.
Tak.
niż to robiliście poprzednio i to daje wam taką siłę, energię, żebyście to właśnie tak zrobili, żebyście tak się pobudzili do tego.
Żeby to popchać do przodu jeszcze bardziej.
Tak.
E, Maja, masz coś do dodania?
Hejterzy są, byli i będą, więc w sumie tak naprawdę nie mam nic do dodania, no bo tak jak Bruno powiedział, to jest motywacja. Jeżeli coś nam nie wyjdzie pierwszego dnia, to może się uda następnego. A jak nie, to będziemy próbować dalej.
Zgadza się. Ja myślę, że mogę tu dodać, że z hejtem każdy się spotka, on nawet jeśli nie chodzi o YouTube'a, czy choćby nawet na, o zdjęcie na, inst- na zdjęcie na Instagramie, czy nawet w grze, bo jest
Social media, tak.
Mhm.
bardzo dużo hejterów. Myślę, że hejt jest, był i będzie, tak jak Maja wspomniała. Aczkolwiek nie przejmujemy się tym, bierzemy to na klatę, jak to się mówi, i myślę, że po prostu przejdziemy z tym swobodnie. I tak jak mówię, każdy hejt daje nam motywację do zrobienia czegoś lepiej. I tak myślę, że chyba hejterzy skończą pomysły szybciej niż nasze się skończą na filmy.
Mhm.
Mhm.
Także myślę, że tym akcentem możemy się z wami pożegnać. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Cześć, siemaneczko.
Cześć, siemaneczko!